I pierwszy gość zapowiadany, chociaż chyba zapowiadać już go nie trzeba, bo zawsze w poniedziałek gości w naszym studiu pan Andrzej Kawecki, księgarnia Tynka.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Pana.
Dzień dobry, panie Andrzeju. Zaczynamy od podobno śmiertelnie poważnej sprawy.
Śmiertelnie poważna sprawa, tak. Jest to kolejny kryminał pana Ryszarda Ćwirleja, znanego poznańskiego literata i dziennikarza. Pojawiają się te same postaci, co w poprzednim, czyli ci milicjanci, no w sumie sympatyczni, ale robiący też swoje interesy. Książka bardzo ciekawa, podobnie jak poprzednie i na pewno na rynku poznańskim będzie bestsellerem. Oczywiście wracamy, pierwsze książki pana Ćwirleja, czyli 13 dzień tygodnia, Upiory spacerują nad Wartą. Ta druga to lata 70. w Poznaniu, ta pierwsza to lata 80., teraz cofamy się do roku 83. Oprócz tego, że zwiedzamy, że tak powiem w cudzysłowie, miejsca znane w Poznaniu, no głównie jednak bary, restauracje, no chociaż też różne takie miejsca jak ulice, które zmieniły nazwy, to też duża część akcji tego kryminału toczy się w Grodzisku Wielkopolskim. No, książka bardzo ciekawa, rzeczywiście wątek kryminalny zbudowany bardzo, bardzo solidnie, że tak powiem, czyli kolejny bestseller zapewne na poznańskim rynku, bo książka bardzo poznańska.
No podobno najlepsza książka tego autora.
Takie mam wrażenie, chociaż ja jestem miłośnikiem jego pisania. Po prostu lubię te jego kryminały, lubię wracać do tych miejsc. Mam też parę uwag przy okazji, jeżeli uda mi się z nim spotkać, to też.
Czyli coś się nie zgadza?
To znaczy na pewno takim najbardziej ulubionym barem poznańskich milicjantów nie była ani Fregata, ani Bar As, był tak zwany Bombaj na 27 grudnia, gdzie się to życie milicyjne toczyło i tam było najtańsze jedzenie i najtańsza wódka w Poznaniu, chociaż nie każdy miał tam wstęp.
Rozumiem. Myśli pan, że o sukcesie książek pana Ryszarda Ćwirleja decyduje to, że właśnie jest Poznań, że można się odnaleźć w tych jego książkach, czy na przykład gwara, czy intrygi kryminalne?
Jedno, drugie i trzecie. To znaczy jest w ogóle taka moda w tej chwili. Zaczęło się to od książek pana Krajewskiego o Wrocławiu. Teraz właściwie każde większe miasto ma swojego autora, który, że tak powiem, no, opisuje znane ludziom miejsca. Ja już kiedyś tutaj mówiłem, że w tej chwili najważniejsze robią się te małe ojczyzny, czyli to, co się dzieje po sąsiedzku, jest jak gdyby najbardziej istotne. A jeżeli wraca się w sposób sentymentalny do czasów naszej młodości, przynajmniej wielu z nas, to jest to szczególnie, myślę, pożądane przez czytelników.
Śmiertelnie poważna sprawa. Ryszard Ćwirlej to jest pierwsza książka. Kolejna książka historyczna.
No, mamy dwie podobne książki, powiem szczerze.
Chociaż z pewną premedytacją je wybrałem, bo obydwie są warte uwagi. Pierwsza książka pana Józefa Szaniawskiego, Jana Matejki, Bitwa pod Grunwaldem. Książeczka bardzo ładnie wydana, bardzo bogato ilustrowana. Jest to właściwie kompendium wiedzy o obrazie Jana Matejki. Wiadomo, że to najwybitniejsze dzieło polskiego malarstwa, przez niektórych uważane za kicz, przez niektórych za siódmy cud świata. Jest to bez wątpienia wybitne dzieło. No, jest to obraz, który ma niemalże 50 metrów kwadratowych powierzchni. Waży w tej chwili po liftingu niemalże 300 kilo, a ważył 500, więc został mocno odchudzony z różnych niepotrzebnych warstw farby i brudu zapewne. Jest tam ponad 100 postaci, z czego ponad 30 postaci historycznych. I taki perfekcjonista jak Matejko no nie mógł popełnić rażących błędów, bo jest tam kilka postaci, których pod Grunwaldem po prostu nie było. Także ważna jest symbolika tego obrazu. Te wszystkie postaci mają jakieś znaczenie symboliczne i nie znalazły się tam przypadkowo. Oczywiście już można się tutaj przyczepiać do na przykład gestu Witolda, bo w tej pozycji na pewno nie mógłby usiedzieć na koniu, musiałby spaść.
Tak.
Ale no jest masę, to jest też taki gest zwycięstwa po prostu i jakoś tak to Matejko chciał przedstawić. Ogromne nagromadzenie postaci na stosunkowo małej powierzchni. I każda właściwie rzecz znajdująca się na tym obrazie ma jakieś znaczenie. Czy włócznia świętego Maurycego, czy katowski miecz w rękach jednego z żołnierzy atakujących wielkiego mistrza krzyżackiego, czy chociażby książęta piastowscy, którzy no, walczyli po niewłaściwej stronie, czyli po stronie krzyżackiej, a było ich kilku.
A czy na obrazie Bitwa pod Grunwaldem pojawił się ktoś, tak jak pan powiedział, kto nie mógł się tam pojawić, ale na przykład się pojawił ze względów, na przykład teraz byśmy powiedzieli, marketingowych?
Także dokładnie tak. No jest chociażby von Plauen, to późniejszy kontur krzyżacki po Ulrichu von Jungingenie, którego pod Grunwaldem bez wątpienia nie było. Ale no, ma znaczenie symboliczne, że jest to jakaś ciągłość władzy krzyżackiej i myślę, że chciał Matejko uzmysłowić odbiorcom tego dzieła, że no to jednak było takie zwycięstwo na wieki, a nie tylko doraźne, chociaż nie zostało przekute na korzyść dla Polski, bo wiadomo, że pokój toruński był bardzo niekorzystny. Zresztą Malborka nie udało się zdobyć, także państwo krzyżackie ocalało, a były wszelkie dane ku temu, ażeby je zlikwidować.
Ciekawa historia tego obrazu, zresztą ta najnowsza historia też jest bardzo ciekawa. Obraz poszukiwany przez Gestapo, obraz gdzieś schowany na jakiejś wsi pod Lublinem.
Tak, ta zawierucha wojenna w ogóle jest przeciekawa. Zresztą no, wielu ludzi narażało bardzo poważnie życie. Zresztą nawet został knuty taki plan, który się udał, powiódł się, że Radio Londyn podało informację, że obraz szczęśliwie dotarł do Londynu, co oczywiście było nieprawdą, bo był zamurowany w sarkofagu pod Lublinem, o czym tylko kilka osób wiedziało i rzeczywiście pomimo nacisków Gestapo i ogromnej kary, ogromnej nagrody finansowej, bo 2 milionów marek, że tak powiem, przyznanej przez hitlerowców, no nie udało im się tego obrazu odszukać. Przeleżał, no, ucierpiał bardzo mocno po tym swoim, że tak powiem, zapuszkowaniu, ale no przetrwał. Możemy go dzisiaj oglądać.
Józef Szaniawski, Jana Matejki, Bitwa pod Grunwaldem. No i w końcu ostatnia książka. Jeżeli bym powiedział, że to jest encyklopedia o powstaniu styczniowym, to chyba bym dostał od twórców po głowie, bo to jest za piękne na encyklopedię.
Tak, to jest przepiękna książka z okazji 150. rocznicy Powstania Styczniowego, wydana przy współudziale Bellony, Centralnej Agencji Informacyjnej i Muzeum Wojska Polskiego. Takie kompendium, nie encyklopedia, ale kompendium wiedzy o Powstaniu Styczniowym, przepięknie ilustrowane, przepięknie wydane. Mamy tu wszystkie bitwy, wszystkie potyczki, wszystkie postaci związane z powstaniem, genezę w ogóle powstania, reperkusje światowe. Także właściwie wszystkie ważniejsze informacje na ten temat i to wszystko bardzo bogato ilustrowane, oprócz tego, że pięknymi obrazami czy grafikami Gierymskiego, Juliusza Kossaka, to także już są pierwsze zdjęcia tych postaci, bo wiadomo, że aparat fotograficzny już był, no może nie w powszechnym, ale jednak w użyciu, czyli niektóre z tych ważnych postaci dla powstania styczniowego no, mamy już na fotografiach.
150 lat musieliśmy czekać na taką książkę.
150 lat, chociaż oczywiście no, były wydania okazjonalne. Wiadomo, że powstanie styczniowe to takie jedno z bardziej sentymentalnych w naszej historii i sporo się na ten temat ukazywało, podobnie jak o bitwie pod Grunwaldem zresztą. Także było masę ładnych książek, były piękne obrazy Gierymskiego, Grottgera przede wszystkim, Kossaka, ale w tej chwili to wszystko mamy w jednym pięknie wydanym woluminie.
No właśnie, i nad Niemnem, i Noce, i dnie, i Wierna rzeka. Powstanie styczniowe oddziaływało na twórców, ale takie mam wrażenie, że powstanie styczniowe, mimo że było największym powstaniem, przegrywa z innymi powstaniami. W pamięci.
No cóż, ktoś kiedyś powiedział, że Polacy mają skłonności do pięknych samobójstw. I no niestety powstanie styczniowe, podobnie jak listopadowe, jak powstanie warszawskie, no było jednak takim pięknym samobójstwem. I co by tu nie mówić.
Na szczęście powstanie wielkopolskie nie było ani samobójstwem.
Jako jedyne <laughs> tak naprawdę.
No właśnie, i z tego się powinniśmy chyba najbardziej cieszyć. Bardzo dziękuję za tę informację.
Dziękuję serdecznie, dziękuję Państwu.
Drodzy Państwo, Powstanie styczniowe to jest naprawdę pięknie wydana książka. Zachęcamy do kupna tej książki, tym bardziej, że w tym roku obchodzimy 150. rocznicę wybuchu. Dobrze mówię? Wybuchu? Wybuchu 1863, tak.
Tak, 63.
A w 64 na jesień się to powstanie zakończyło.
Zakończyło.
Jeszcze raz bardzo dziękuję Panie Andrzeju za wizytę.
Dziękuję bardzo.
My odsyłamy do księgarni Jedynka przy Alejach Marcinkowskiego, a już za chwilę kolejny gość.
Dziękuję.